Witamy koleżanki hodowczynie, kolegów hodowców. W dniu dzisiejszym zagościł do nas kolega Arek Maziarz, kolega Roman Postaj.
Dzień dobry.
No dobra, <laughs> pusta.
<laughs> Postaj z jego dziewczyną. To jest kolega ze Słowacji. Kolegi Arka to już chyba nikomu nie muszę przedstawiać.
Kolega z Polski.
Kolega z Polski, z Zawadki.
Z Zawadki.
Korzystając z okazji, że przyjechał odebrać od nas gołębie, które posyłamy na Korabie, na zimowe mistrzostwa.
Zimową.
Kolega Roman też tutaj przywiózł, no to też przy okazji wręczyliśmy mu pucharki. No bo tutaj akurat kolega Arek w tym roku, można powiedzieć, poszalał troszkę na Giewoncie. Takie dwa fajne miejsca zajął. Drugie miejsce z lotu pod wiatr 320 km, to był półfinał. No i też udało mu się zrobić pierwszego asa. To ten, nie, to inny gołąb był, inny.
Inne, dwa inne.
Ale ten bardzo fajnie też obserwowałem, tam w tych pierwszych lotach fajnie siadał. Troszkę na finale, można powiedzieć, było mu słabiej, ale mimo wszystko obronił się, dał rady. Czyli jednak konkurencja była <laughs> jeszcze troszkę słabsza. Także przede wszystkim gratuluję tego wyniku Arkowi.
Dziękuję bardzo.
Może tutaj kolega Arek też powie coś tak w skrócie o tych gołąbkach. Jednego no to już wiemy, że odkupił, ale jeszcze jeden jest na aukcji, także oddaję głos koledze Arkowi.
O, witam wszystkich hodowców. No na aukcji to będą jeszcze trzy, bo wszystkich pięć skończyło całe zawody, także to jest cała piątka.
Aha.
Zobaczymy, czy się uda odkupić, czy nie. A tutaj wracając może tak od strony tej FCI, jeżeli chodzi właśnie o WGG, bo tutaj albo no, najpierw może powiedzmy o tym pierwszym asie od razu, póki pamiętam. To jest też taka ciekawostka, że wielu hodowców mówi, że te gołębie, które latają w oddziale, słabo później latają na wspólnych gołębnikach i tak dalej. I tutaj jest taka ciekawostka, że ten gołąb, który zdobył tytuł pierwszego asa, jest półsiostrą gołębia, który był pierwszym lotnikiem okręgu, pierwszym lotnikiem okręgu w kategorii gołębie roczne. Miała 13 konkursów jeszcze jak lataliśmy w oddziale 0233, także te same gołębie latały super w oddziale, co później na wspólnych gołębnikach. Także jeżeli są dobre gołębie, to na takiej rywalizacji, gdzie gołębie mają równe szanse, robią faktycznie fajną robotę, bo tutaj tak jak wiemy, wszyscy na wspólnym gołębniku jedzą to samo, piją to samo i nawet często są hodowcy, którzy zastanawiają się, czy mają na tyle dobre gołębie, żeby dać na wspólne gołębniki, bo w oddziale są powiedzmy w połowie stawki, tutaj wysyłają gołębie na wspólne gołębniki i potrafią wygrywać z hodowcami, którzy biją po 20-30 pierwszych gołębi w oddziale, bo to właśnie świadczy o tym, że tutaj wychodzi tylko przede wszystkim ta jakość gołębia, także warto wysłać, zwłaszcza w takie miejsca, jak jest na pewno WG Giewont, bo tutaj od strony FCI właśnie jako jestem kontrolerem przez kolejne jeszcze w tym roku i kolejne 2 lata. Jeżeli chodzi o FCI, to tutaj na pewno wielkie gratulacje należą się Jaśkowi i całej drużynie Giewontu, bo to jest praktycznie na pewno top 3, jeszcze wiadomo, mamy 3 wspólne gołębniki w Tajlandii, azjatyckie, ale jeżeli chodzi o europejską część rywalizacji, to tutaj faktycznie jest to czołowa trójka, jeżeli chodzi o skuteczność doprowadzenia gołębi do finału, później lot finałowy i jeszcze było tam bodajże 4 czy 5 wspólnych gołębników, które chciały robić ekstra finał, ale żaden z nich nie przeprowadził go ze względu na to, że nie mieli gołębi. A tutaj Jasiek, także wielkie gratulacje, bo to był jedyny wspólny gołębnik, który zrobił finał jeszcze ponad 500 km i również z tego ekstra finału gołębie przyszły wybitnie, także tutaj dwa finały, zwykły finał, ekstra finał i jeszcze było gołębi, że można by było lecieć kolejne 600 km, także robota świetna, hodowcy z całego świata są naprawdę pod dużym wrażeniem, są zadowoleni i myślę, że będzie się to, no, to, że to jest najlepszy projekt w Polsce, to według mnie bez zdań, jeżeli chodzi właśnie o Ligę Światową, o FCI, o to, jak to się wszystko tutaj rozrasta i ewoluuje.
Dziękuję. Dziękuję.
I myślę, że na kolejne sezony już zresztą dużo hodowców pyta, z takich nawet i spoza Europy, żeby wziąć udział, także tutaj te nagrody, już widzieliśmy regulamin na przyszły rok, no robi to robotę, będą to na pewno, jeżeli chodzi o FCI, na dzień dzisiejszy będą to największe nagrody w FCI w sezonie 2023. Jeżeli chodzi o Europę, bo wiadomo, największym tym wspólnym gołębnikiem jest Pattaya, ale to jeszcze Pattaję kiedyś dościgniesz, Jaśku, jeszcze za parę lat.
<laughs> Może nie.
Ale ogólnie jeżeli chodzi o Europę, to naprawdę jest super robota, nagrody, tak jak mówię, i jeszcze stosunek kosztów udziału do nagród również jest bardzo fajny taki, także tutaj, tak jak mówię, na pewno warto tutaj gołębie posyłać, jest fajna opieka, co widać po procencie doprowadzonych gołębi do finału, także można sprawdzić te gołębie w fajnej ekipie, w doborowym towarzystwie hodowców, najlepszych hodowców z całego świata, z FCI i tak dalej, także ze swojej strony na pewno serdecznie zapraszamy do udziału. Też taka ciekawostka, że w poprzednim roku mieliśmy 9. asa i to z tego samego ojca właśnie, w którym jest, a w tym roku był pierwszy as. Były dwa różne sezony, tamten był, można powiedzieć, taki ciutkę łatwiejszy ogólnie, jeżeli chodzi o Europę. W tym roku były praktycznie wszędzie loty katastrofalne, gdzie do finału dotrwało na większości gołębników 100, 200, 300 gołębi, a tutaj faktycznie statystycznie Jasiek wyszedł bardzo dobrze, także zachęcamy na pewno do udziału i do rywalizacji, bo to jest miejsce, gdzie bardzo dobrze można, też nie ma czegoś takiego, że na treningach zginie połowa gołębi. Tutaj jeżeli chodzi o zdrowotność, zresztą był też kontroler Bas, nie? Bas
Bas, tak, Bas Bawerda, no.
Bewerden, dokładnie. I tutaj też ocenił bardzo wysoko ten gołębnik, także tutaj jest to, co najbardziej właśnie lubimy, że jest ta kontrola, wszystko co potrzebne, także jeżeli ktoś się zastanawia, gdzie dać gołębie, zwłaszcza wielu hodowców jest, że zastanawiają się, że najpierw chcą dać gołębie w Polsce, dopiero później za granicą, to na pewno, żeby przetestować te gołębie, to jest dla mnie no numer jeden, jeżeli chodzi o polskie wspólne gołębniki, a i tak jak mówię teraz, jeżeli ten rok również pokazał, że pierwszy w Polsce, to też może się bez problemu równać z najlepszymi gołębnikami w Europie, a z tego co zauważamy właśnie to już od zeszłego roku, krok po kroku Jasiek dąży do tego, żeby być najlepszym w Europie, także jeszcze raz ze swojej strony, nie no, tak jak mówię, Tutaj jest...
Dziękuję za taką opinię. Miejmy nadzieję. No, Na pewno obiecuję też hodowcom, dziękuję w ogóle za opinię Arkowi taką tutaj, a tak jak mówię, na pewno będziemy dążyć cały czas, żeby tą jakość poprawiać. No i to, co wspomniałeś o tych stratach na treningach, jeżeli hodowcy już czytali ten nowy regulamin, to właśnie jest tak skonstruowany ten regulamin, że gdyby coś tam się stało, że te gołębie gdzieś zaginą w czasie oblotu, czy na treningach, czy jastrząb, to te gołębie nie podlegają wtedy opłacie, bo dopiero płacimy jakby połowę, a drugą połowę dopiero po wszystkich tych treningach, jak już będą uczestniczyć gołębie w lotach konkursowych, czyli już będą walczyć o te nagrody. Także taką zmiankę żeśmy wprowadzili, myślę, że to też na plus idzie, żeby po prostu tym hodowcom te pieniążki, jakby tak nie mówiąc, w błoto poszły, czy gdzieś tam raczej staramy się, żeby właśnie ten prestiż podnosić, żeby zadbać o każdy szczegół. No a jak wyjdzie, to zobaczymy. No, jesteśmy pełni, że tak powiem, optymizmu, no i będziemy dokładać na pewno wszelkich starań, żeby hodowców nie zawieść. Także dziękujemy wszystkim jeszcze raz, gratulujemy tutaj kolegom, no i zapraszamy do tej rywalizacji.
Ja jeszcze tutaj chciałem właśnie wtrącić na koniec, że to nie jest tak, że siedzimy u Jaśka Bocheńczaka i będę zachwalał ten gołębnik, a pojedziemy, nie wiem, na jakiś tam inny, strzelam na jakieś Algarve Great Derby i też będziemy zachwalać. Tutaj wystarczy sobie wejść na stronę Benzinga czy na te pozostałe wspólne gołębniki i zobaczyć, ile gołębi było przyjętych, ile poszło na finał. Ja tutaj operuję, tak mówię, jeżeli jestem tym kontrolerem FCI, to przede wszystkim opieramy się na statystykach, jak to wygląda, także jeżeli chodzi tak samo organizacja finału, zdrowotność i tak dalej, ta suma punktów, no na pewno będzie Jaśka w tym roku będzie klasyfikowany w tej czołowej trójce, także wystarczy sobie też zobaczyć na wyniki, bo też nieraz jest, że właśnie hodowcy tam jeden wspólny gołębnik będzie, część hodowców jak dobrze poleci, będzie chwaliła ten gołębnik, drudzy jak słabo polecą, to będą narzekać. Tutaj są czyste fakty, tak mówię, wystarczy sobie wejść na stronę Benzinga i porównać te finały, gdzie faktycznie jaką robotę który gołębnik zrobił, także tak to wygląda od strony faktycznie takiej, jeżeli rozmawiamy o faktach.
No i kolega Roman miał 10. gołąbka z lotu finałowego z FCI 435 km, także również gratuluję tego wyniku. I Roman miał które? 7. miejsce w Lidze Światowej, World Liga, tak?
Szóste.
Szóste miejsce jako to na Giewoncie w Lidze Światowej. Także też fajny wynik, a korzystając z okazji, że już tutaj nagrywamy ten filmik, też chciałem pogratulować koledze Michałowi Kardasiowi, który miał tutaj u nas na Giewoncie pierwszego z tych wszystkich. Także gratulujemy hodowcom, no i zapraszamy też innych hodowców, którzy chcą tutaj, <clears throat> że tak powiem, Arkowi dupę szczepać, że się tak <laughs> ordynarnie wyrażę.
Ja nie dam w przyszłym roku.
<laughs>
Nie myślałem w przyszłym roku.
Także zapraszamy kolegów.
Nie, żartuję.
I tyle. Także żegnamy się z kolegami. Pozdrawiamy wszystkich. Dobry lot.